Centralny Rejestr Dłużników ma zacząć funkcjonować od 1 stycznia 2016 roku, a więc za niecałe 2 lata. Mają nim zostać objęte, w tym rejestrze mają się znaleźć informacje dotyczące podmiotów oraz należności zaległych z tytułu podatków, cła, mandatów oraz składek na ubezpieczenia społeczne. Wprawdzie z jednej strony napiętnowani zostaną nierzetelni podatnicy, można powiedzieć też nierzetelni ubezpieczeni, nierzetelni płatnicy składek, ale z drugiej strony pojawiają się wątpliwości po pierwsze natury konstytucyjnej, ponieważ konstytucja zezwala na udostępnianie danych o obywatelach jedynie wtedy, gdy jest to niezbędne w demokratycznym państwie prawnym. Pojawia się tutaj pytanie, czy na przykład mój kontrahent, czy ktokolwiek inny musi wiedzieć, że dostałem mandat z tytułu przekroczenia prędkości. Czy to jest absolutnie niezbędne, zwłaszcza z uwagi na to, że w rejestrze mają się znajdować informacje o należnościach przekraczających 500 zł. Więc przynajmniej podwyższenie tej kwoty by się przydało. Drugą zmianą, którą chciałbym tutaj właśnie przybliżyć, jest kwestia listu ostrzegawczego. Jest to zmiana niewątpliwie idąca w dobrym kierunku, ponieważ uczuli podatników, którzy obecnie są trochę zdezorientowani, uczuli podatników na kwestię oszustw podatkowych, zmusi ich do zachowania większej czujności przy dokonywaniu dostaw bądź nabywaniu niektórych towarów, bo to zwłaszcza chodzi o nabywanie towarów, a nie usług. Z drugiej jednak strony nadal podatnicy nie będą w stanie określić, jakie działania mają podjąć w celu weryfikacji swoich kontrahentów.